Tactical nuke ready for launch.
Siemanko, tu Blade. I nagrywam znowu mój siódmy komentarz, jeśli mi się dobrze wydaje. I gram tutaj aktualnie z dużą ilością ludzi. I mam cały team z Polski. <laughs> Więc jest zajebiście. Więc skoro mam tak cały team polski, to może zacznę pozdrawiać. Po pierwsze, pozdrawiam wszystkich tych, którzy ze mną tu teraz grają. Znaczy grali w tym tym. Czyli... No macie, po pierwsze Drifter. Driftera pozdrawiam. Pozdrawiam również moje lagi. No, są zajebiste. The, f- the fuck. O ja pierdolę. The fuck is going on? No, y, także tego. Um, nie wiem, to y, ogólnie ta gra, to mi się tak zajebiście grało. Miałem, nie wiem, byłem w takim, w takim stanie, że po prostu grałem i tak grałem. I tam się niczym nie przejmowałem, tylko pod sam koniec tam już tak zacząłem jebać wszystko. Ale staty mam całkiem niezłe, tam ponad pięćdziesiąt killi i poniżej pięćdziesięciu deadów. To jeszcze wam nie będę pokazywał statów. <laughs> Ale jest niezły gameplay, tak mi się wydaje. Bo ja go jeszcze tak w sumie nie oglądałem. <laughs> Ale to swoją drogą. I... I, i, i. To jest jeden z moich ostatnich... To jest jedna z moich ostatnich gier na trzynastym prestiżu. Bo mam już czternasty. I o, gram P P dziewięćdziesiąt M jeden z szybkim ogniem o, w kamuflażu jesiennym. Yy, nóż do rzucania, chyba niebieskie granaty, na drugą digla mam. I, i oglądajcie, po pierwsze, enjoy the gameplay. Jakbym to powiedział po angielskiemu, tak? No. No teraz gram na przykład P P dziewięćdziesiąt M jeden z tłumikiem. Tak dla odmiany. No niebieskie granaty. I perki to pewne celowanie, szybkie przeładowanie oraz szybkie celowanie.
Tak? Tak mi się wydaje. I specjalista. Na specjalistę mam ten Extreme Conditioning, ee, ekstremalna kondycja. Później mam padlinożercę, a później Blind Eye, niewy-, niewidoczny, niewykrywalny. Nie wiem, jak to jest. No, to tak tytułem wstępu to by było na tyle. Do tego mogłem wziąć z noża. Em, I w ramach tego, że gram... O, może dokończę pozdrowienia. To pozdrawiam jeszcze Farciarza, który też ze mną gra. Pozdrawiam również um, Simona, który się właśnie zalogował. <laughs> Pozdrawiam Deda, tak? Który też przed chwilą do mnie pisał. I musiałem jeszcze raz na- zacząć nagrywać. Znaczy nie musiałem, ale zacząłem. I jeszcze pod koniec pozdrowię tych, co wszyscy ze mną grają. Wszystkich, którzy ze mną grają, czy coś takiego. No. Dobra, pod koniec pozdrowię, tak żeby nie było. I porozmawiam do was o pistoletach maszynowych. Bo już mówiłem wam o tych ekwipunku oraz, oraz drugiej części ekwipunku. Więc teraz w ramach tego, że gram pistoletem maszynowym, to porozmawiam do was o pistoletach maszynowych. Proste. Więc po pierwsze P M P pięć odblokowuje się na poziomie czwartym, czyli wtedy, kiedy się można robić klasy. Um, dobra, będę wam po prostu mówił, jakie są te ważniejsze info o tych broniach, bo tak będzie najłatwiej, mogę wam po prostu podać dane, ale to nie ma sensu według mnie. Więc M P pięć, M P pięć ma duży odrzut, ale jest bardzo mocna na krótki zasięg. Więc po prostu bierze, bierze ci najlepiej pewne celowanie, nie wiem, szybki ogień i napierdalacie z biodra. No. Następny U M P czterdzieści pięć również na poziomie czwartym się odblokowuje. Czyli również wtedy, kiedy można robić klasy. I ma największy, większy, największy, największe obrażenia z wszystkich pistoletów maszynowych. Ale i oraz, oraz, oraz bardzo mały odrzut. I jest bardzo dobry na duży zasięg. Tak? Czyli bierzecie zasięg, na przykład, znaczy tutaj w M W dwa był dobry, była dobra U M, był dobry U M pięć, U M P, U M P czterdzieści pięć z tłumikiem było dobre. A tutaj nie za bardzo. Takie z moich obserwacji. Znaczy też jest spoko, ale było dobrze. Było lepiej. Więc teraz, no, nie wiem, Extended Max, czy co tam chcecie. O, pozdrawiam Lachona. E, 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 dobra, następny. P P dziewięćdziesiąt M jeden. Ma zajebiście dużą, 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 dużą ten prędkość ognia. A jak się doda do tego jeszcze szybki ogień, czyli to, czym ja gram, to na kurwia. Tak szczerze. O, widać. O. Mm. No, jest jednym z najszybszych pistoletów maszynowych w grze. Chyba najlepszym. Dalej. O, tutaj jak pięknie był kill. Ym. O, teraz jest taka akcja zajebista, jak nakurwiam wszystkich, broniąc cel. Um, dobra, P dziewięćdziesiąt jest Jack of all trades, tak? Czyli takim po pośrednim, najbardziej pośredni, najbardziej pośrednią bronią z tego, ponieważ ma mały, mały odrzut, duży magazynek i średni, średnią, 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 średni, kurwa, obrażenia. No. I jest świetny na taki, na średni zasięg jest zajebisty. No, jeszcze do tego można wziąć powiększone magazynki, szybki ogień i też na kurwę. P M dziewięć. Broń, którą nigdy nie grałem praktycznie. Może zacznę na tym prestiżu. Ym, bardzo mocna na bliski zasięg, i, ale ma ogromny odrzut boczny, że się tak wyrażę. Cokolwiek to znaczy. <laughs> Bo to czytam z tego. Yy, z takiego, takiego fajnego programiku na iPhone'a. <laughs> I mamy właśnie w tym momencie dwa kolosy w grze. Więc o, pozdrawiam Tajfuna. Tak, mam takie randomowe przebłyski, yy, kiedy kogoś muszę pozdrowić. Um, no, P M dziewięć. Świetnie jest. Jak dla mnie jest chyba najszybszą bronią do biegania. W sensie jako runner, jeśli biegacie z nożem, to, to najlepiej wziąć P M dziewięć. Yy, ale jeszcze tego <laughs> nigdy nie robiłem, tak szczerze. I znowu mi się zacięło. Kurwa mać. No. Ym.
Więc jest dobre z pewnym celowaniem, no. Prosty. Jeszcze dodać do tego jakiś, nie wiem, szybki ogień. Wtedy po prostu wbiegasz w jakąś gęstwinę ludzi i po nich. No. M P siedem, M P siedem jako ostatnia broń z pistoletów maszynowych jest zajebista. Ym, ponieważ, no, nie wiem, praktycznie nie ma żadnego e, odrzutu. Ma bardzo szybki zasięg. Ma, fu, co ja pierdolę. Ma bardzo szybki, szybką siłę, szybki, szybki, szybkie strzelanie. Kurwa, <laughs> ciężko się tłumaczy i mówi naraz. M. Więc jest ogólnie zajebistą bronią. No, nie wiem, jeśli ktokolwiek grał M P siedem, to wie, o czym mówię. No, nie bez powodu ją nazywają nubską bronią, tak? A tu się już zaczynają moje faile w grze. Niestety. Jeszcze wam szybko pokażę F jeden. Widzicie, na początku jest taka zielona masa, a później na końcówkę to taka czerwona. To przykre. No, i się zbliżamy do końca. Tutaj rzuciłem w dach. Wyjdź, Blade. O, wypierdalaj, suko. I final killcam. Ja ucieszony rozkurw. No. Wygraliśmy. Zajebista ekipa. No. Typhoon, Drifter. Jeszcze był farciarz. Dobra, pozdrawiam. Stat pięćdziesiąt pięć, czternaście, dwadzieścia cztery. No, nie wiem, powiedzcie, co o tym myślicie. Jak dla mnie jest zajebiście. Ym, I to było, było chyba na tyle. Jeszcze otworzyłem Steama. O, pozdrawiam Kwiatka. Dobra, nie wiem, czy to ma sens. Pozdrawiam Kwiatka, Izziego, który chyba mnie nie ogląda, to przykre. Killera, Simona, Futureczka, Michała, Kreza też, chociaż mnie nie ogląda raczej. Deda, Draco. O, Draco był ze mną w klanie. Ghost, Gostka, Kolopnom, Kolopna, Marchewa, czyli Adika. <laughs> Yy, tego gościa nie znam. Też go pozdrawiam. Warlock, czy M W, czy jak tam się cały czas nazywa, bo cały czas zmienia naz-, nazwy. Też go pozdrawiam, go nie, bo nie pozdrawiałem. Boma pozdrawiam. A reszta nie... O, Joke'a pozdrawiam. Też ma swój własny kanał, więc jest zajebiście. Ten ze mną grał. Dobra, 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 już kończę. Nara. Da fuck?